Jesteśmy dumni z naszej przeszłości, kultury i zabytków. Zespół klasztorny Ojców Bernardynów w Leżajsku to jedno z najcenniejszych dzieł architektury sakralnej na terenie województwa podkarpackiego, w całości wpisany do rejestru zabytków. Od 2005 roku uznany za pomnik historii. Bazylika wraz z przyległym klasztorem została wzniesiona przez Łukasza Opalińskiego w drugiej połowie XVII wieku. Dzisiaj dzięki środkom z Unii Europejskiej bazylika i klasztor odzyskują dawną świetność i szerzej otwierają się dla mieszkańców. W tle odnawianych murów powstaje franciszkański ośrodek kultury i malowniczy ogród, z którego rozpościera się wspaniała panorama na bezcenny obiekt naszej kultury.